Witam serdecznie na spotkaniu króciutkim, na kilku zdaniach w systemie miłości, które wypowiedział ojciec Pio, tą nazwę to on
Dziękuję za Twoje codzienne poświęcenie, które jak taran trudności rozbija.
mi podał.
Dziękuję za gest i słowa subtelność, za to, że jesteś w tym życiu ze mną.
I teraz jest pytanie następne. Kto rządzi tym światem? <laughs> No na pewno nie miłość, bo gdyby miłość rządziła światem, nie byłoby tyle zła i nieszczęść, które jest czynione głównie przez człowieka.
Z tobą piękno wyrasta jak wiosenny kwiat i życie napełnia paletą barw.
<clears throat> My jesteśmy na innym pułapie niż zwierzęta. Zwierzęta tam mają swoje, a my, jest, my mają swoją cywilizację, a my mamy swoją. I to nie elity rządzą światem, to nie banki, banksterzy czy jacyś tam ludzie, którzy mają dużo pieniędzy, dużo władzy i swoje prywatne wojska i ochronę. Nie oni rządzą. <clears throat> Rządzi tym wszystkim zło. Po prostu zło. Złe systemy. Inaczej mówiąc konkretnie, rządzi egoizm. Tym światem rządzi egoizm. I z powodu właśnie tego egoizmu, braku miłości do bliźniego powstają różne systemy, różne hmm, wojny oczywiście, bronie, drony produkowane są po to, żeby zabijać ludzi. No jak się tak popatrzy zwykle, no to przecież widać, że to jest chore, <laughs> że to wszystko jest chore. I fakt faktem, że jest wiele osób na wysokich stanowiskach, gdzieś tam z tyłu, gdzie ich nie widać, nie ma ich w telewizji ani w gazetach. Oni jakby rządzą, ale to nie oni rządzą. To rządzi ich egoizm, ich głupota i zło, które w nich siedzi. To rządzi. <clears throat> Bo gdyby taki człowiek, który ma dużo do powiedzenia, zmienił się, zmienił zdanie, otworzył się na ludzi, na miłość, to by zupełnie było inaczej. Dlatego ojciec Pio właśnie mówił, że od rządzących wiele zależy, bo to od człowieka tak naprawdę dużo zależy. I dodał mi kiedyś, że jeden człowiek, który ma władzę, potrafi zniszczyć cały naród. Tak w Polsce się dzieje, Tusk to robi właśnie z Bodnarem. Niszczą cały naród. Ideologie wprowadzają, wszystkie fałszywe rzeczy, udają tylko i czekają na poklask. I to się dzieje nie tylko w Polsce, ale wszędzie. Rządzi światem egoizm, brak miłości do Boga i bliźniego, potępianie wszystkiego, co jest chrześcijańskie, co jest katolickie, co jest buddyjskie, czy muzułmańskie, czy jakieś tam hinduskie, to też oni też mają dobre niektóre przepisy.
które można by było wprowadzić w życie, bo tam, gdzie jest mowa o miłości, to na sto procent jest dobre. A jak już się nie, nie mówi o miłości, o miłości bliźniego, to już jest niedobrze. Dzisiaj pan marszałek Hołownia, słyszałem, no oszalał całkiem. On chce oddzielić Kościół od, od, od państwa, Kościół swoją drogę, a państwo swoją. Kimże ty jesteś, człowieku? Rozdziel sobie duszę od ciała. Da się to rozdzielić? Nie da się rozdzielić. Dusza to jest świadomość, a ciało to, załóżmy, jest tą strukturą państwa, strukturą Kościoła. To jest jedno i to samo tak naprawdę, ale oni to wszystko specjalnie robią, bo rządzi nimi egoizm i zło. Zło kompletne. Więc wszyscy się muszą ponawracać, zmienić świadomość całkowicie, bo mają źle ukształtowaną przez szkoły, przez dziennikarstwo, przez telewizję, T V N szczególnie. Ona jest taka anty. Trzeba się uczyć wielkiej tolerancji i wielkiej prawdy, a nie unikać tego i dzielić. Wszystko jest jednością, ale z drugiej strony też musimy to mówić. Rozdzielać. Z jednej strony łączyć, z drugiej strony rozdzielać. No bo jak zło zapanuje w tobie, no to trzeba cię nauczyć tego, żeby nie zapanowało. Więc trzeba zwracać uwagę i mówić. Jesteś zły, jesteś egoistą. To też można powiedzieć, Jezus to robił. Zmieniał świadomość, bo właśnie o to głównie chodzi, o zmianę świadomości. Więc światem rządzi zło, a nie ludzie. Ludzie tylko są narzędziami tego zła. Czyli światem rządzi egoizm. Stąd Jezus mówił o miłości Boga i bliźniego. O tym, żeby się zaprzeć samego siebie. Miłuj bliźniego jak siebie samego. Gdyby ci przywódcy, którzy mają, dzierżą jakieś tam stanowiska, piastują, to powinni to właśnie wprowadzić do swojego życia i wtedy daliby przykład i wszyscy by ministrowie czy tam jacyś inni robili to samo, co ten na górze. A ten na górze u nas tupnie nogą i wszyscy wojewodowie, wszyscy ministrowie klękają przed nim jak przed bożkiem, nic nie mogą zrobić, bo, bo ich wyrzuci albo aresztuje. No to, to widać, że źle, że złą drogą idzie ten pan. No, to tyle. <laughs> Się nagadałem.
Dziękuję za twoje codzienne poświęcenie, które jak taran trudności rozbija. Dziękuję za gest i słowa, subtelność, za to, że jesteś w tym życiu ze mną. Z tobą piękno wyrasta jak wiosenny kwiat i życie napełnia Paletą barw. Dziękuję Ci za każdy Twój codzienny uśmiech, za to, że jesteś pocałunkiem uśniesz. Dziękuję za chwile, które dzielisz ze mną, za ciepło w Twym sercu i noc przyjemną, za Twą moc serca, która rozświetla w ciemności w tych chwilach, których doświadczam słabości. Z Tobą piękno wyrasta jak wiosenny kwiat i życie napełnia paletą barw. Dziękuję Ci za każdy Twój codzienny uśmiech, za to, że jesteś pocałunkiem uśniesz. Dziękuję za wsparcie, gdy jest mi ciężko, za ciepłe słowo, które serce pokrzepi, za Twoją miłość, która daje nadzieję, w blasku radości życiowe spełnienie. Bez Ciebie życie traci swój sens, byłoby pustką, która wypełnia dzień. Każda ta chwila, która z Tobą mam, nadaje radości, wdzięczności trwam. Z Tobą piękno wyrasta jak wiosenny kwiat i życie napełnia paletą barw. Dziękuję Ci za każdy Twój codzienny uśmiech, za to, że jesteś pocałunkiem uśniesz. Z Tobą piękno wyrasta jak wiosenny kwiat i życie napełnia paletą barw. Dziękuję Ci za każdy Twój codzienny uśmiech, za to, że jesteś pocałunkiem uśniesz.